Panie i panowie, nagrodzeni przedsiębiorcy, nagrodzeni pracownicy, a teraz wracając do dalszej celebracji Kongresu Przyszłości, szóstej edycji tego wydarzenia, czas wyróżnić najlepszych samorządowców. Przed nami kolejne wyróżnienia. Tym razem dotyczą one strefy samorządowej. Gazeta Olsztyńska i Dziennik Elbląski po raz kolejny zaangażowały czytelników, a także internautów, by ocenili pracę swoich samorządowców z Warmii i Mazur. Mogli oni wytypować, a następnie oddać głos na swoich faworytów. Szanowni Państwo, już niebawem poznamy najpopularniejszych samorządowców Warmii i Mazur 2022 roku w trzech kategoriach: burmistrz i prezydent, starosta i wójt. Zostanie także przyznana nagroda specjalna nadana przez kapitułę plebiscytową. A na scenę pragnę zaprosić pana Macieja Materę, prezesa Gazety Olsztyńskiej i Dziennika Elbląskiego oraz panią Agnieszkę Weder-Grygielewicz, dyrektora marketingu i reklamy Gazety Olsztyńskiej i Dziennika Elbląskiego. Witam serdecznie, dzień dobry, kłaniam się. Pięknie to wygląda na tej prezentacji. Plebiscyt na najpopularniejszego samorządowca Warmii i Mazur 2022. Bardzo ładna, ciesząca oko statuetka jest już widoczna. A my za chwilę dowiemy się, proszę Państwa, kto został najpopularniejszym samorządowcem Warmii i Mazur 2022. Zacznijmy, proszę Państwa, od kategorii starosta. Panie i panowie, zaczynamy od miejsca trzeciego. Mam nadzieję, że już obecny jest razem z nami pan Andrzej Abako, starosta olsztyński. Szanowni Państwo, jeszcze nieobecny. No tak to jest, że rolą starostów, prezydentów, wójtów nie jest tylko chodzenie na tak piękne uroczystości jak dzisiaj, ale również codzienna ciężka praca.
Więc proszę o wyrozumiałość, ale przypomnę Państwu, że starosta Abako ma wizję powiatu olsztyńskiego jako miejsca dobrego do życia, stawia na rozwój gospodarczy powiatu i wspólne działania z wójtami i burmistrzami, kładzie nacisk na inwestycje, a przede wszystkim infrastrukturę drogową, ale też sportowo-kulturalną. Przed nami także dwie ważne inwestycje, o których warto przypomnieć z tego miejsca, to budowa Powiatowego Centrum Sportu i Zdrowia w Olsztynku oraz Powiatowo-Gminnego Centrum Kultury i Edukacji Muzycznej w Wadągu. Jest także jednym z inicjatorów utworzenia strefy gospodarczej w Groźlinach i w gminie Stawiguda. Na miejscu trzecim Andrzej Abako. A kto pojawił się na miejscu drugim na podium w naszym konkursie na najpopularniejszego samorządowca Warmii i Mazur 2022 w kategorii starosta? Jan Harhaj, starosta lidzbarski. Przypominam Państwu, że dzięki Janowi Harhajowi jest pan wicestarosta Jarosław. Dzień dobry. Kłaniam się, dzień dobry. Zapraszam w takim razie po odbiór statuetki w imieniu Jana Harhaja i powiatu lidzbarskiego, który od lat znajduje się w czołówce krajowej pod względem pozyskiwania środków unijnych. Priorytetem dla niego są remonty dróg. Co roku w powiecie remontowane są kolejne odcinki nie tylko dróg powiatowych, ale też gminnych, co jest wynikiem bardzo dobrej współpracy z wójtami i burmistrzami. Powiat lidzbarski stawia na turystykę, czyste powietrze, piękne lasy, jeziora, rzeki, wspaniałe zabytki czy obiekty takie jak termy warmińskie, hotel Krasicki oraz tężnie solankowe, które znajdują się na jego terenie, dały impuls, by tworzyć tu uzdrowisko. Cieszę się, gratuluję pięknego wyróżnienia. Panie i panowie, czas na zwycięzcę w tej kategorii. Kto jest najpopularniejszym samorządowcem? Jest pan starosta Abako. Dzień dobry. No gdzie pan był? Kiedy pana nie było? Witam serdecznie, panie starosto. Miejsce trzecie. Przypominam, w tej kategorii witam serdecznie starostę Andrzeja Abako. Przygotowania do Andrzejek może były. Nie wiem. Zakładam, że niebawem pan starosta będzie także świętował, panie i panowie. Szczerze gratuluję. Dobrze, że pan jest, panie starosto, razem z nami, bo za chwilę dzisiaj nie tylko odbiera pan wyróżnienie, ale będzie pan miał zaszczyt uścisnąć dłoń zwycięzcy w tej kategorii. Najpopularniejszy samorządowiec Warmii i Mazur w kategorii starosta. A któż nim został? Marcin Paliński, starosta nidzicki. Piękny kwiatek, panie dyrektor, tak swoją drogą, bardzo gustowny. Kawał palmy. Witam serdecznie, dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, drogi zwycięzco. Marcin Paliński swoją przygodę z samorządem zaczynał w 2011 roku jako sołtys, później pracował jako radny, następnie wiceprzewodniczący rady. Nic dziwnego, że praca w samorządzie i potrzeby ludzi zna od podszewki. Wizjoner. W czasie trwania jego kadencji udało się z sukcesem zrealizować kilkadziesiąt inwestycji, skutecznie pozyskuje dofinansowania i z powodzeniem rozwija powiat nidzicki. Za to, że jest dobrym gospodarzem, co widać też w dzisiejszych wynikach plebiscytu, doceniają go także sami mieszkańcy powiatu nidzickiego, a na pewno doceniła go kapituła czy ci, którzy głos na starostę oddali. Panowie, zapraszam bliżej w światła sceniczne, aby ułatwić pracę naszym fotoreporterom. Pan prezes, pani dyrektor, a także panowie wyróżnieni w naszym konkursie na wspólnej pamiątkowej fotografii. Dziękuję bardzo i szczerze gratuluję. Mamy to zrobione, zdjęcia dzięki uprzejmości naszych fotoreporterów. Dziękuję bardzo, gratuluję i proszę zająć swoje miejsca. Panie i panowie, pozostajemy w naszym konkursie. Poznajmy tych najlepszych z najlepszych polskich samorządowców w naszym regionie. Tym razem wyróżnienia w naszej plebiscycie w kategorii prezydenta i burmistrza. A kto pojawi się na scenie i kto odbierze to wyróżnienie? Spieszę z informacją. Proszę Państwa, przed chwilą oklaskiwaliśmy starostę z Nidzicy. Czas na oklaski dla nidzickiego burmistrza. Jacek Kosmala, miejsce trzecie. Witam serdecznie, gratuluję miejsca na podium i zapraszam do nas na scenę. Czy obecny jest razem z nami? Jest. Kłaniam się, dzień dobry. Burmistrz Nidzicy Jacek Kosmala pełni funkcję burmistrza Nidzicy drugą kadencję. Przez 8 lat swojej pracy starał się równoważyć realizację zadań w każdej sferze życia społeczno-gospodarczego, pozyskując na nie ponad 100 milionów złotych. W gminie Nidzica rozwija się więc nie tylko infrastruktura drogowa, modernizowane są obiekty użyteczności publicznej, kulturalnej i turystycznej, infrastruktura sportowa, placówki oświatowe, rozwija się również strefa ekonomiczna. Powstają nowe miejsca pracy, rozkwita budownictwo mieszkaniowe. Jacek Kosmala stawia na współpracę. Od początku sprawowania swojej funkcji powtarza, że tylko współdziałanie może przynieść wymierne korzyści, a jedna osoba nie jest w stanie zrobić nic, podkreślając, jak ważny jest zespół, w którym pracuje, a ja pod słowami się podpisuję. Dziękuję i gratuluję miejsca trzeciego. Czas na drugie miejsce w plebiscycie na najpopularniejszego samorządowca Warmii i Mazur 2022 roku w kategorii burmistrz i prezydenci. W tej kategorii na miejscu drugim staje na podium pan Piotr Feliński, burmistrz miasta i gminy Ruciane-Nida.
Zapraszam serdecznie i witam, panie burmistrzu. Myślę Ruciane Nida i oczy wyobraźni natychmiast kierują mnie w stronę jednej z żaglówek, które parkują przy porcie Ufareja. Uwielbiam tę przestrzeń. To już druga kadencja Piotra Felińskiego jako burmistrza miasta i gminy Ruciane-Nida. Podczas pierwszej kadencji pan burmistrz zmierzył się z programem naprawczym, osiągając dochód w kwocie ponad 32 milionów. Dzięki właściwej komunikacji, rzetelnej pracy i współpracy usytuował gminę na 34. pozycji w rankingu samorządu terytorialnego w Polsce w 2020 roku w kategorii gmin miejsko-wiejskich. Zrealizował także wiele inwestycji finansowanych z budżetu gminy oraz współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej. Gratuluję wyróżnienia i miejsca drugiego. No i proszę Państwa, czas na zwycięzcę w tej kategorii burmistrzowie, prezydenci miast. Najpopularniejszym samorządowcem Warmii i Mazur w tej kategorii zostaje pani Beata Sokołowska, burmistrz Białej Piskiej. Witam, pani burmistrz, dzień dobry. Proszę państwa, Beata Sokołowska to samorządowiec z 24-letnim doświadczeniem. Jest pierwszą kobietą burmistrzem w historii gminy Biała Piska. Liderka wszelkiego rodzaju inicjatyw. Wspólnie z mieszkańcami zrealizowała już kilkadziesiąt projektów dotyczących m.in. zagospodarowania przestrzeni publicznej zgodnie z pomysłami, które wyszły bezpośrednio od samych mieszkańców. Jest blisko ludzi, jest z ludźmi, społecznością sołectw pokazała, że niemożliwe nie istnieje. Tym sposobem spowodowała, że przede wszystkim panie odkryły swoje pasje oraz talenty i w przeciągu roku w gminie powstało aż 9 kół gospodyń wiejskich. Gratuluję i z całego serca dziękuję. I wyróżnionych burmistrzów zapraszam ponownie do wspólnej pamiątkowej fotografii. Beata Sokołowska, burmistrz Białej Piskiej, zwycięzcą w tej kategorii. A na ekranach widzą Państwo całą trójkę nagrodzonych burmistrzów w tej kolejnej kategorii, gdzie przekazujemy wyróżnienia najlepszym samorządowcom zdaniem czytelników Gazety Olsztyńskiej i Dziennika Elbląskiego. Panie i Panowie, gratuluję burmistrzom. Trójka laureatów opuszcza scenę. Dziękuję również fotoreporterom, którzy pozostają już w gotowości, bo za chwilę będą kierować obiektywy swoich aparatów w stronę najlepszych wójtów Warmii i Mazur. Poznajmy kolejną kategorię. To wójt. Ależ emocje, gratulacje także widzę i pod sceną od marszałka, prezydenta Olsztyna odbiera jeszcze pani burmistrz, a ja spieszę z informacją, że na trzecim miejscu na podium w kategorii wójt odbierze nagrodę wójt gminy Barciany, pani Marta Kamińska.
Witam serdecznie. Dzień dobry pani wójt. Początek pracy pani Marty Kamińskiej na stanowisku wójta nie należał do prostych. To był pusty budżet i widmo bankructwa. Jednak doświadczenie w finansach i zarządzaniu zasobami ludzkimi pozwoliły na uniknięcie czarnego scenariusza. Dziś pani wójt ma na koncie wiele różnych inwestycji i dziesiątki milionów pozyskanych na ich realizację. O to, by Barciany były miejscem jak najbardziej atrakcyjnym i bezpiecznym, dba również działając w Stowarzyszeniu Warmińsko-Mazurskich Gmin Pogranicza, gdzie od 2019 roku pełni funkcję prezesa. Gratuluję tego wyróżnienia serdecznie. Dziękuję pani wójt. Panie i panowie, drugie miejsce w plebiscycie na najpopularniejszego samorządowca Warmii i Mazur w 2022 roku w kategorii wójt zdobył pan Krzysztof Szumała, wójt gminy Milejewo. Pan Krzysztof Szumała z pracą w samorządzie związany jest od ponad 2 dekad. Jak przyznaje, wiele zawdzięcza mieszkańcom swojej gminy, to oni motywują go do dalszego działania. Są kreatywną społecznością, pełną inicjatyw i pomysłów. Warto wspomnieć, że w ubiegłorocznym plebiscycie Gazety Olsztyńskiej i Dziennika Elbląskiego pan Krzysztof Szumała zdobył tytuł najpopularniejszego wójta. Dzisiejsze wyróżnienie to kolejne docenienie dotychczasowych wysiłków pana wójta na rzecz rozwoju małej ojczyzny, jaką jest gmina Milejewo, i z pewnością motywacja do dalszych działań. Znowu na podium, szczere gratulacje. Pani wójt, panie wójcie, poznajmy osobę, która zajęła najwyższe miejsce na podium. Czas na pierwsze miejsce. Kto zwycięża w plebiscycie na najpopularniejszego samorządowca Warmii i Mazur 2022 roku w kategorii wójt? Komu przypadnie ten laur? Panu Michałowi Kontraktowiczowi, wójtowi gminy Stawiguda. Pan Michał Kontraktowicz, zanim został wójtem gminy Stawigudy, zajmował się m.in. funduszami europejskimi. Zdobyte doświadczenie było pomocne w pozyskiwaniu umów o dofinansowanie inwestycji na kwotę ponad 76 milionów. Prowadzona przez niego racjonalna polityka zarządzania finansami została doceniona w rankingu Uniwersytetu Jagiellońskiego i Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie za rok 2019. W zestawieniu tym gmina Stawiguda znalazła się na drugim miejscu w kraju. W 2022 roku natomiast gmina zajęła pierwsze miejsce w Polsce pod względem przyrostu liczby mieszkańców w ostatnim dziesięcioleciu. To dobre, jak pan to zrobił? Szczere gratulacje! Wójt gminy Stawiguda, Michał Kontraktowicz, a obok niego wójt gminy Milejewo, Krzysztof Szumała i wójt gminy Barciany, Marta Kamińska. Trójka nagrodzonych. Wspólna pamiątkowa fotografia. Wielkie słowa uznania.
Szczerze gratuluję, proszę Państwa, laureatom w kategorii wójt w plebiscycie na najpopularniejszego samorządowca Warmii i Mazur. Wielkie brawa dla wszystkich nagrodzonych. Dziękuję bardzo fotoreporterom także za wspólną pamiątkową fotografię wykonaną zarówno wójtom, burmistrzom, jak i samorządowcom, którzy odbierali w dniu dzisiejszym to wyróżnienie, czyli starostom. Panie i panowie, na scenie pozostaje pan prezes, pozostaje pani dyrektor. To znak, że już za chwilę uścisną państwo dłoń osobie wyróżnionej w sposób szczególny. Panie i panowie, czas na nagrodę specjalną kapitułę. Drodzy Państwo, kapituła plebiscytowa przyznała nagrody specjalne. Główny laur w tej kategorii otrzymuje pan Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Panie marszałku, zapraszamy na scenę. Gustaw Marek Brzezin to samorządowiec z krwi i kości. Zasiadając w ławach Komitetu Regionów w Brukseli, jest blisko źródeł kształtowania polityki finansowej Unii Europejskiej. Zwolennik i skuteczny realizator zrównoważonego rozwoju Warmii i Mazur. Fundusze unijne nie mają przed nim żadnych tajemnic. Dwie ostatnie perspektywy finansowe region warmińsko-mazurski zamknął, wykorzystując je, to trzeba powiedzieć głośno, w 100%. Współautor sukcesu kształtu programu Funduszy Europejskich dla Warmii i Mazur na lata 2021-2027, który przewiduje historycznie wysokie wsparcie unijne o wartości blisko 1,8 miliarda euro. To wielki, olbrzymi sukces pana marszałka i wszystkich jego pracowników w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dziękuję bardzo i szczerze gratuluję, panie marszałku. Proszę państwa, mamy także jeszcze laureatów w tej kategorii. Kto będzie laureatem? Poznajmy kolejnego laureata. To Andrzej Abako, starosta olsztyński. Dzisiaj spóźnione obowiązki zawodowe wstrzymały pana starostę, ale jak przyszedł, to od razu zgarnia drugą nagrodę. Mówiliśmy już wcześniej o panu staroście. Dodam, proszę państwa, że pan starosta jest inicjatorem fantastycznego projektu Szlak Świętej Warmii. Jego ideą jest wykorzystanie dziedzictwa historyczno-kulturowego i tożsamości Warmii dla jego rozwoju gospodarczego. Z jego inicjatywy w grudniu 2021 roku zawiązane zostało Stowarzyszenie Szlak Świętej Warmii, skupiające ponad 30 samorządów, imponujący projekt. Szanowni Państwo, poznajmy kolejnego laureata w kategorii Nagrody kapituły. Tym razem nagrodę odbierze pan Piotr Grzymowicz, prezydent Olsztyna. Witam serdecznie, panie prezydencie. Piotr Grzymowicz jest prezydentem Olsztyna od 2009 roku. W trakcie jego prezydentury zrealizowano w Olsztynie szereg ważnych inwestycji. Przywrócono komunikację tramwajową, zagospodarowano brzegi jeziora Ukiel. To piękna i fantastyczna przestrzeń. Zawsze z radością zapraszam przyjaciół z całego kraju i z dumą prezentuję im nasze jezioro Ukiel. Zrewitalizowano najpiękniejsze olsztyńskie parki, otwarto wodne centrum rekreacyjno-sportowe Aquasfera oraz wybudowano i zmodernizowano dziesiątki kilometrów olsztyńskich ulic. Za swoją działalność Piotr Grzymowicz został uhonorowany tytułem Lidera Samorządu 2016, przyznanym przez dziennik Rzeczpospolitej oraz został laureatem Złotej Dziesiątki rankingu Perły Samorządu 2017 przygotowanego przez Gazetę Prawną. Szczerze gratuluję, panie prezydencie. Proszę Państwa, czas na kolejne wyróżnienie. Jeszcze widzę wspólna pamiątkowa fotografia wyróżnionych na tę chwilę. Bardzo proszę. Niechaj fotoreporterzy czynią swoją powinność, ale intuicja podpowiada, że do tego grona dołączy, proszę Państwa, jeszcze jeden samorządowiec. A kto nim będzie? Burmistrz Lidzbarka Warmińskiego, Jacek Wiśniowski. Zapraszam serdecznie, panie burmistrzu. Słabość do sportu, pan burmistrz, widzę to po takim szybkim i dynamicznym zejściu ze schodów. Kłaniam się, dzień dobry, zapraszam. Proszę Państwa, burmistrz Lidzbarka Warmińskiego od 2014 roku, lider w pozyskiwaniu środków unijnych, laureat licznych nagród i wyróżnień, propagator ekologicznych rozwiązań w miejskiej przestrzeni z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii. To także propagator zdrowego życia, o czym przed chwilą wspomniałem, zabiegający o utworzenie miasta uzdrowiskowego i aktywny uczestnik paneli dyskusyjnych podczas licznych forów ekonomicznych, środowiskowych i samorządowych, wiceprezes zarządu Stowarzyszenia Polskie Miasta Cittaslow, wicekoordynator Polskiej Krajowej Sieci Miast Cittaslow, przewodniczący Zgromadzenia Związku Gmin Warmińsko-Mazurskich, nagrodzony dzisiaj Jacek Wiśniowski, burmistrz Lidzbarka Warmińskiego. Szanowny Panie Marszałku, szanowny Panie Starosto, szanowny Panie Burmistrzu, szanowny Panie Prezydencie, Panie Prezesie, Pani Dyrektor, wspólne pamiątkowe zdjęcie.
Chwila dla fotoreporterów. Dziękuję bardzo. Dziękuję panie prezesie, dziękuję panie dyrektor, panie marszałku, panie starosto, panie prezydencie, panie burmistrzu. Dziękuję i gratuluję tych wyróżnień naszym laureatom. Dziękuję bardzo. Dziękuję panie burmistrzu. Proszę państwa, przyznane zostały nagrody we wszystkich kategoriach. Raz jeszcze gratuluję wszystkim laureatom, a więc puentujemy i kończymy nasz plebiscyt dla wszystkich wyróżnionych. Wielkie owacje! A po tych emocjach chwila oddechu dla naszej duszy. Nic tak nie pieści zmysłu, słuchu, jak piękny saksofon. Jeżeli dodamy jeszcze do tego zmysłu wzroku, który cieszyć będzie Paulina Mieczykowska, fantastyczna saksofonistka, wspaniała artystka, która w dniu dzisiejszym pisze własną artystyczną historię, ale myślę, że to też jest moment, aby pokłonić się twojemu tacie, Tomaszowi Mieczykowskiemu, wybitnemu saksofoniście, który niejednokrotnie już miał okazję nam pięknie zagrać w różnych wspaniałych przestrzeniach i cieszyć nasze oczy i uszy muzyką. Panie i panowie, przed państwem Paulina Mieczykowska.